Siema wszystkim, Krzysiek z tej strony. I cóż, kolejny odcinek. Dzisiaj tematem przewodnim będzie miksologia, dlatego oglądajcie do końca, a na pewno będzie smacznie. Moi drodzy, dzisiaj ogólnie opowiem Wam o miksologii. Miksologia w moim znaczeniu to jest miksowanie smaków różnych firm, tak? Albo konkretnej jednej danej firmy. To jest po prostu taka ala zabawa w mieszanie smaczków. I dlatego dzisiaj chciałbym pokrótce i na temat opowiedzieć, czym dla mnie jest miksologia i jak ją najlepiej stosować. Po pierwsze, 4 kategorie miksologii, czyli podstawowa miksologia, skomplikowana miksologia, profesjonalna miksologia i asocjacje. Tak ja u siebie w barze i ja sam wyznaczam takie kategorie miksologii. Po pierwsze, podstawowa miksologia. Podstawowa miksologia to jest najprostsze miksowanie smaczków od 2 do 4 składników, żeby jak najprościej trafić w gusta gościa albo naszego klienta. Skomplikowana miksologia to jest trafienie też w gusta gościa i klienta, robiąc mu z konkretnych smaczków jakiś wybitnie inny smak. Na przykład, nie wiem, chcemy zrobić Cuba Libre, tak? A mamy tylko kolę i na przykład smak whisky. I do tego mamy na przykład cytrynę, tak? I to wszystko mieszając, robimy Cuba Libre. To jest skomplikowana miksologia. Trzecie to jest <laughs> profesjonalna miksologia. Profesjonalna miksologia w moim mniemaniu to jest, kiedy my bierzemy konkretne smaczki, to jest miksowanie konkretnych smaczków, używając różnych technik miksowania, czyli na przykład przegrzanie tytoniu, używając na przykład, nie wiem, czekoladowego smaku, tak, żeby zrobić goryczkę i zastosować na przykład w końcowym etapie jako smak kawy, taki stricte espresso, to robimy na przykład przegrzanie tytoniu czekoladowego i to dodaje takiej goryczki i my możemy właśnie zrobić coś takiego kawowego. Albo na przykład układanie tytoniu o ścianki, wciskając w ścianki. Albo robić warstwowo, sektorowo. To też jest profesjonalna miksologia. Czwarte, asocjacje. Asocjacje, jeżeli mówimy teraz o tym, to jest uzależnione od danej atmosfery, od danych okoliczności. Na przykład, jeżeli mamy Boże Narodzenie i każdy sobie Boże Narodzenie kojarzy na przykład z piernikami. I to też jest trafienie w gościa, w klienta pod względem naszych asocjacji, tak? Jak my sobie widzimy na przykład teraźniejszą pogodę, teraźniejszy dzień i teraźniejsze aktualności. I tak to jest właśnie cztery podstawowe kategorie miksologii. Moi drodzy, dzisiaj właśnie pogadamy o najważniejszym aspekcie, czyli o najważniejszej kategorii podstawowa miksologia. Podstawowa miksologia też ma swoje kategorie. Po pierwsze, podstawowa miksologia po co jest potrzebna? Dlatego, żeby jak najlżej trafić w gusta klienta i gościa. Jeżeli przychodzi ktoś do Was do domu, ktoś przychodzi do Was do baru i Wy chcecie po prostu jego zaskoczyć smakiem, ale nie używając dużo wysiłku. I podstawowa miksologia dzieli się właśnie na trzy takie aspekty. To jest podstawowy smak, dodatek i posmak. Najczęściej, jak dobrze wiecie, stosujemy taką zasadę 60-30-10. To jest taka najbardziej uwzględniana w shisha barach zasada, najbardziej uwzględniana przeze mnie zasada. To jest, czyli podstawowy smak, dodatek, posmak. Podstawowy smak, od razu Wam mówię, podstawowy smak to jest sercem miksa, czyli który najbardziej będzie wyróżniający się, który będzie najbardziej wyczuwalny. Dodatek. Dodatek to jest drugorzędny smak, który nie będzie tak wyrazisty jak podstawowy, ale też będzie wyczuwalny. Dlatego dajemy 30% na przykład w moim mniemaniu. I posmak to jest właśnie ten smak, który może być kompensujący, który może być właśnie dodatkiem do naszej tych pierwszych dwóch składników, czyli do podstawy i dodatku. Jeżeli teraz powiemy o podstawowym smaku, to musicie rozumieć, że jeżeli chcemy na przykład, do Was gość podchodzi i mówi, że my chcemy zrobić taki tropikalny miks z dodatkiem orzeźwienia, to musicie wiedzieć, że podstawą będzie tropikalny miks, czyli wszystkie ingredienty będą bardziej tropikalne i ta podstawa musi być mega tropikalna, czyli na przykład mango, na przykład ananas, na przykład, nie wiem, papaja i tak dalej. Dodatkiem w tym miksie, tak, to może być na przykład też podobne bardzo do tego smaki, albo może jakieś tam kwaskowate, żeby na przykład podkreślić smak ananasa, tak? Bo ananas, kiedy jesz go, to on jest też taki lekko kwaskawy, tak? I możemy dodać na przykład jakiegoś cytrusa i tak dalej. A już w posmaku to my dajemy właśnie miętę albo jakieś orzeźwienie, żeby to wszystko właśnie ze sobą się sumowało i wyszedł właśnie taki tropikalny miksik. Kolejny dodatek.
Jeżeli mówimy teraz o dodatku, on też ma swoje kategorie. To jest, dodatek może być podobny, niepodobny albo neutralny. Czyli podobny. Tak jak mówimy, jeżeli na przykład mamy smak tropikalny, tak, to możecie dać na przykład ananas i w dodatku będzie na przykład passion fruit, tak, marakuja. Niepodobny. Jeżeli niepodobny, to na przykład dajemy ananas, do tego niepodobny będzie na przykład czekolada. To są niepodobne, tak? I neutralny. Neutralny w moim mniemaniu to są smaki, które po prostu nie mają konkretnego takiego wyrazistego smaku. To na przykład, nie wiem, z Brodatora Ice Apple. To tu właśnie dajemy na przykład ananas, dajemy Ice Apple, bo najczęściej ten neutralny smak jest takim rekompensującym, który po prostu albo dajesz po prostu, żeby on tam był i żeby jak najbardziej nabić cybuch, albo żeby złagodzić w jakiś sposób ten podstawowy smak. Myślę, że rozumiecie, o co kaman. <clears throat> Posmak. Teraz jeżeli mówimy o posmaku, posmak też ma swoje kategorie. On może być tak samo podobny, niepodobny i neutralny. Później jeszcze może być miętowy. I trzecie, w dodatku on jeszcze może być kompensujący. I teraz po wszystkim właśnie przejdę się i opowiem, jak to wygląda. Pierwsze, jeżeli chcemy zrobić orzeźwienie, to jest najbardziej standardowe, najbardziej popularne przez wszystkich. Bierzemy na przykład dwa jabłka, puch i do tego mięta. Wszystko. Orzeźwiający smak. I to jest najczęściej 80 na przykład dwa jabłka i tam odrobinę miętki 20%. Tak to wygląda. Czyli ten właśnie dodatek w posmaku, ten punkt orzeźwienia. Tak to właśnie nazwę. Kolejnym, o tym co mówiłem, podobny, niepodobny i neutralny. Podobnym na przykład w posmaku może być tak samo przy tropikalnym miksie jakiś tropikalny smak, tak? Na przykład, nie wiem, może to być, mamy na przykład ananas, marakuję i do tego dajemy na przykład mango. Tak samo możecie sobie dobrze przypomnieć na przykład miksy Kulta, który jest bardzo u nas popularny, jakie są stworzone na przykład jego podstawy. To jest na przykład pineapple, passion fruit, mango, wanilia. I tak się buduje też nasza miksologia. W niepodobnym już też sami dobrze wiecie, to może być czekolada i tak dalej, i tak dalej. Neutralny, też jak wam mówiłem, to może być na przykład Ace Apple, tak samo w posmaku. I ostatnim to jest kompensacja. Kompensacja to już dam inny przykład. To na przykład jak mamy jakiś zamówiony przez klienta gościa smak malinowy, na przykład jakiś, nie wiem, sorbet malinowy. O, fajnie to brzmi i w podstawowym smaku to na pewno będzie jakiś smak maliny. Na przykład, nie wiem, nakla, nie wiem, może to być na przykład nawet sam Kult. Drugi, czyli dodatek, to będzie jakiś taki lemoniadowy smak. Na przykład nawet Kult Watermelon Lemonade. Tak, na przykład damy, nie wiem, 20%. I ostatnim posmakiem w tym wszystkim może być cytrus. Czemu? Bo najczęściej malina każdemu smakuje też kwaskowato. I ten kompensujący smak, on dodaje takiego, który będzie kompensował właśnie smak tej podstawy, tak? Czyli malinę. Będzie podkreślał ten taki ala cytrusowy posmak tego naszego owoca. I jak wam mówiłem, tak właśnie wygląda cała miksologia. Naprawdę jest tego trochę dużo i trzeba się skumać, jak to wszystko się buduje. Ale tak to robię ja i to jest stricte moja opinia. Wiadomo, wszystkie te 60, 30, 10 można rozdzielić na 80, 20, 45, 45, 10. Każdy to robi, jak on chce. Tylko podstawa zawsze jest taka, że większość shisha barów, większość shisha masterów stosuje 60, 30, 10. Tyle. <clears throat> Zapalę. Ja wiadomo, wiem, że teraz po tym filmiku ogólnie będzie dużo komentarzy, może nawet hejtu, że jak, Krzychu, ty możesz powiedzieć, że można miksować wszystko, bo ktoś weźmie na przykład Pan Ras z Afzalu albo Alfaker 2 jabłka i włoży 30%, a tak naprawdę ten miks będzie smakował anyżem totalnie, jeżeli weźmiemy dwa jabłka. Ja powiem wam tak, dlatego ja zawsze mówię ludziom, musicie spróbować najpierw solo smak, czyli na przykład te dwa jabłka i wiedzieć później po tym, z jakimi innymi tytoniami możemy zastosować ten smak. Dlatego miksologia to też ty poświęcasz swój czas na przetestowanie innych smaków tytoni, jak oni smakują solo i jak możemy ich potem razem zmieszać. Jeżeli mówimy o miksologii, to myślę, że o podstawowej miksologii to jest tyle. Ja życzę wam miłego wieczorku. Z wami był jak zawsze Krzychu, ja jaram fajną siszkę, fajne tytonie i wszystko jest naprawdę dobrze. Czekajcie na nowe odcinki. Ja pamiętajcie, ja mam swój sklep internetowy masoshisha.pl. Zapraszam was serdecznie, a niedługo będzie, wiecie co? Czas na sziszę. Dlatego trzymajcie się. Będzie na pewno fajnie. Ciao. Ja lecę. Jarać dalej sziszkę.